X R P wzrosło o ponad pięć procent w ciągu doby po tym, jak C E O Ripple Brad Garlinghouse ogłosił wycofanie apelacji krzyżowej przeciwko S E C, sugerując definitywny koniec batalii prawnej trwającej od roku dwa tysiące dwudziestego. W tym samym czasie współzałożyciel Ripple Chris Larsen w jednym z podcastów ujawnił, że X R P powstało jako ulepszona wersja Bitcoina, mająca rozwiązać problemy z wysokim zużyciem energii i wolnymi transakcjami, przy zachowaniu niezależności od rządów. Amerykańska giełda Gemini uruchomiła pierwszą tokenizowaną wersję akcji firmy Strategy dla użytkowników z Unii Europejskiej, oferując możliwość handlu dwadzieścia cztery na siedem. Dyrektor Coinbase Brian Armstrong ujawnił, że jego platforma zabezpiecza osiemdziesiąt jeden procent ze stu czterdziestu miliardów dolarów amerykańskich krypto E T F-ów, a osiem z dziesięciu największych firm z bitcoinem w bilansach korzysta z Coinbase Prime. Patronem OtoKrypto kropka P L jest platforma eToro. eToro to idealne miejsce do inwestowania w akcje, kryptowaluty E T F-y. Każdy, kto zarejestruje się z linku z naszej strony, otrzyma miesiąc bez prowizji na swoje pierwsze zakupy. A na codzienne wiadomości ze świata kryptowalut zapraszam na stronę otokrypto kropka p l. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.